siedemnastego czerwca założyciel Radia Maryja, ojciec Tadeusz Rydzyk, otrzymał wyjątkowe wyróżnienie od Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. W konkursie S D P dwa tysiące dwadzieścia pięć przyznano mu laur. Jest to najważniejsze i najwyższe odznaczenie, jakie może otrzymać dziennikarz w Polsce. Nagrodę tę otrzymał za inspirujące i twórcze wykorzystywanie mediów w służbie Bogu i Ojczyźnie. Stowarzyszenie chciało w ten sposób pokazać wielki szacunek dla dzieł wyrosłych przy Radiu Maryja, a także docenić ojca Tadeusza Rydzyka jako człowieka mediów. Stwierdzono również, że bez jego dzieła nie byłoby wolnych i niezależnych mediów we współczesnej Polsce.
To był taki wyłom w całym systemie medialnym w Polsce, zdominowanym z jednej strony przez media postkomunistyczne, ale z drugiej strony przez media liberalne, więc dzięki temu Dawidowi, jakim było Radio Maryja, była w ogóle możliwa walka z Goliatem, z systemem medialnym pozostałych mediów i wyrażanie polskiej, katolickiej, niepodległej myśli.
dwudziestego dziewiątego czerwca Kościół katolicki obchodzi uroczystość świętego Piotra i Pawła. To właśnie tych apostołów Jezus ustanowił pierwszymi budowniczymi jego kościoła na ziemi. Doprowadzili oni wiele narodów do Chrystusa.
Święty Piotr, możemy o nim bardzo wiele wyczytać w Nowym Testamencie, gdy Jezus przekazuje mu klucze do Królestwa Niebieskiego i jako pierwszy apostoł zaczyna ewangelizację wśród Żydów. Paweł z Tarsu, wcześniej Szaweł, dostał, że tak powiem, <laughs> nagłego olśnienia, nawrócenia i zaczął ewangelizować. Wyszedł jako pierwszy, powiedzmy, odważny do pogan. Jego misja ewangelizacyjna, dzięki której tak naprawdę my też poznaliśmy w późniejszym czasie Chrystusa, bo jako pierwszy, gdy Piotr ewangelizował Żydów, Paweł wyruszył do pogan i to się wszystko jakoś połączyło bardzo pięknie też w tej uroczystości, w której widzimy ich dwóch obok siebie, tych, którzy spotkali się już jako męczennicy w Rzymie.
Ten dzień to okazja do autorefleksji. Zastanówmy się, czy odpowiednio naśladujemy apostołów narodów na drodze do świętości. Święci Piotr i Paweł byli ludźmi takimi jak my. Tak samo jak oni możemy starać zmieniać się na lepsze oraz być wiernymi prawdzie dla Pana Boga. Już w październiku w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej zostanie uruchomiony nowy kierunek studiów podyplomowych. Będzie to filozofia realistyczna. Stanowi ona odpowiedź na szybko szerzący się relatywizm.
Czas nauki będzie trwać dwa semestry. Podczas edukacji studenci poznają między innymi elementy historii filozofii oraz antropologię filozoficzną. Doktor Mateusz Kiereś zapewnia, że program zostanie dostosowany do potrzeb kandydatów. Człowiek jest istotą cielesno-duchową, dlatego Akademia Kultury Społecznej i Medialnej oferuje kierunki studiów zarówno dla ciała, jak i dla duszy. Pogłębiając wiedzę o społeczeństwie i kulturze na kierunkach takich jak dziennikarstwo lub politologia, kształtujemy ludzkiego ducha.
Myślę, że to jest bardzo dobry kierunek, cel e, dla nich i empatia dla ludzi. To, to nimi też kieruje, nie? Chrześcijaństwo oczywiście. Nie? E, Stajemy się wtedy normalni. Szanujemy wszystkich ludzi, tych dobrych, no i tych drugich. Nie powiem, że złych, bo nigdy nie określałem, że ktoś jest zły, ale myślę, że to jest dobry kierunek dla moich dzieci i dla młodzieży.
W sierpniu na naszej uczelni odbędą się warsztaty wakacyjne. Są one skierowane do młodzieży. Na uczestników czekają spotkania i warsztaty o bardzo zróżnicowanej tematyce. Dowiemy się między innymi, jak pracować z dźwiękiem i obrazem, jak wygląda anatomia człowieka oraz w jaki sposób nawiązywać kontakty z ludźmi i dobrze się prezentować. Entuzjaści tańca również odnajdą się na naszych warsztatach, a to tylko część atrakcji, które tam na Was czekają. Weteranów naszych warsztatów, którzy byli u nas już wcześniej minimum trzy razy, zapraszamy do Akademii Liderów. Jest to okazja do poszerzenia wiedzy w zakresie rozwoju osobistego i wiele więcej.
W Akademii Liderów mogą uczestniczyć osoby, które już co najmniej trzy razy w wakacje były uczestnikami warsztatów wakacyjnych i oprócz tego są już w wieku od siedemnastego roku życia, nawet do dwudziestego pierwszego roku życia, więc można powiedzieć, że to jest, to są takie warsztaty dla bardziej zaawansowanych.